Cześć, siemanko, z tej strony Michalov i witam was w pierwszym odcinku z nowo rozpoczętej serii Minecraft po godzinach. Generalnie to będzie seria niszowa, nie będzie ona dominowała na kanale i w ogóle nie wiem, czy ona przeżyje dłużej niż dwa trzy odcinki, tak jak Minecraft B T A, do którego co jakiś czas staram się wrócić. Zobaczymy. Ja już sobie tutaj chwilę pograłem, w zasadzie pograłem sobie na najnowszej wersji Minecrafta jeden dwadzieścia jeden kropka pięć i jakoś bez zamiaru nagrywania tego, po prostu chciałem zobaczyć, jak się gra w te nowe Minecrafty. Więc co? Co ja wam mogę tutaj pokazać? W zasadzie to tutaj nic nie ma. Mamy zbiorniczek z wodą, nieskończone źródełko, tak zrobione na e, studnię. Tam w dolinie mamy trzcinę cukrową, która tutaj mi właśnie rośnie. No i oczywiście mój dom w skale. Jak to co serię, jak to co, co gra w Minecrafcie, pierwszy domek musi być w górze, prawda? No i tego się trzymam. Nic tutaj nie mam w zasadzie. W piecach pusto. W sumie bym musiał zrobić trzeci piec na przepalanie jedzenia. Ale to zaraz. No też rzeczy za dużo nie mam. Sporo węgla. To akurat tutaj w tych górach jest naprawdę dużo tego węgla. Po, po, pochodziłem po tych tutaj, jak to się nazywa? Jaskiniach. No. No i, i mam. Tylko z żelazem jest problem, bo go akurat jest bardzo mało. Jakieś owieczki mi tutaj chodzą, nie, ja was nie chcę w ogóle. Um, wiecie co? Potrzebny mi jest kilof i łopata, tak patrzę. Kurczę, bo ten już mi się zaraz skończy. No właśnie, aha. Zrobimy coś takiego. Cyk. W sumie to niepotrzebnie brałem tamtego patyka, ale wywalone. Um, Okej, coś takiego to będzie. Mało żelaza, strasznie mało, chyba bym musiał się przejść. E, ale zanim to zrobię, chciałbym sobie walnąć podłogę z, z desek świerkowych. Zapomniałem, jak się nazywają, musiałem sprawdzić. Mm. Chociaż nie wiem, czy, czy warto, bo to i tak jest taki, wiecie, klitka byle żeby była. Chociaż też nie wiem, jak długo tutaj będę i ile tutaj spędzę. Mm. Więc, więc w sumie tak. Trudno. Przekopię to. Zaraz będę.
Więc mamy zrobioną piękną podłogę. E, chociaż podłoga jak podłoga. Zwykłe deski. Mm, co jeszcze potrzebuję? Potrzebuję jedzenia. Absolutnie mi się skończyło. Raczej bambusa nie mogę jeść, tam widzę jakieś krówki sobie chodzą. E, ciekawe, że nadali właśnie nowe tekstury tym krowom. Wcześniej tego nie było i w sumie też było git, ale trochę się czuję, jakbym rzeczywiście miał jakiegoś teksturpaka e, zainstalowanego, albo jakiś, nie wiem, Minecraft na modach, coś takiego, co nie? Bo dosłownie wcześniej takie, takie skórki zwierząt były tylko i wyłącznie na modach, czy przy jakichś e, teksturpakach specyficznych. Mm, powstawały specjalnie takie tylko i wyłącznie, żeby zwierzęta urozmaicić. Mm, to mamy owieczki, ja ich nie będę zabijał. A tam jest jeszcze jedna krowa. E, mam nadzieję, że te owce nie będą znikać. Oby, to później bym sobie z nich zrobił e, tutaj farmę właśnie. Są jeszcze melon, tam jakaś świnka widzę chodzi. Ciebie też mogę zarżnąć. Dzięki bardzo. Eee, czy ja tutaj wchodziłem? Czy tutaj w ogóle cokolwiek jest? Też jest ważne. Tędy... Aha, no tak, tutaj nic nie ma. Dobrze, pójdźmy sobie dalej. Tam widzę kurczę grzyba, muchomora. Ja bym go chciał sobie wziąć. Czy ja mogę go ściąć nożyca, nożycami? Eee, w sensie, czy wypadnie mi blok? Chyba nie, to tylko silk touchem. Mm, z tego co pamiętam. No właśnie. Tylko i wyłącznie silk touchem. To nie, to poczekam, nie będę tych grzybów ścinał. Sobie z nich bym chciał domki porobić. Mm, tutaj jest coś ciekawego. O proszę. Co to jest? Zejście w podziemia. Wow. Czy to schodzi gdzieś głębiej? Oho. Schodzi głębiej. Pytanie jak głęboko. Zobaczymy tak. Um, tylko i wyłącznie na chwilę. Chciałem zobaczyć, jak głęboko to schodzi. Czy to nie jest ślepy zaułek? To jest chyba ślepy zaułek, prawda? No, dokładnie. Czyli tak jak myślałem. Dobrze, że tutaj zlazłem, bo tak to bym się napalił, że, że jakieś fajne mam miejsce do zwiedzenia. No ale niestety los mnie nie rozpieścił, więc wracamy sobie na górę. Mm, przepalę to mięsko. I generalnie ta seria nie będzie się opierała na tym, że wszystko robię na odcinku, ponieważ jest to Minecraft po godzinach.
E, I po prostu jest to druga seria. Wam będę co jakiś czas robił może jakiś właśnie taki krótki odcinek, mm, aktualizację z tego świata i tutaj jest mega cave. Dobra, tutaj na pewno zejdę. Może jeszcze nawet na tym, na tym odcinku poszukamy jakichś diamentów czy cokolwiek. E, choć chciałbym, żeby ten odcinek był bardziej takim e, właśnie filmem rozpoznawczym. Mm, o co, o co chodzi, o co biega. Aha, tutaj są te melony, arbuzy. Właśnie do was zmierzałem. E, tak. Od razu sobie zetnę drzewko, e, żeby mieć kłody na piec. Tam i tak czy siak chyba mam jakieś. Mm, no ale jak już jestem, to mogę akurat cztery, tak? Nie, pięć, no proszę bardzo. Nadwyżka. Mm, ło, tutaj jest to fajne drzewko, to nowe. W sensie nowe, no, no już ono trochę ma, z tego co wiem, no ale... Yy, wiecie. Jak siedzę ciągle na Minecrafcie beta jeden siedem trzy, no to takie rzeczy przykuwają uwagę. Yy, chociaż czy to jest potrzebne? Jest to urozmaicenie. Ale mówiąc szczerze, mimo że dopiero zacząłem gameplay, już mi się Minecraft zaczął nudzić trochę. W sensie dosłownie. Ja nie wiem, o co w tym chodzi, jak to niby działa, ale tak jest. E, trudno, jakoś przeżyję. E, zróbmy sobie piecyk. Postaram się nie śpieszyć absolutnie e, z niczym tutaj. Wszystko robić powoli w swoim czasie. E, I jest potrzebny węgiel. Ok, węgla mam dużo. cztery. Nie wiem, ilu tutaj powinienem sadzić. <clears throat> Wiem tylko, że ten, e, ten piecyk, jak to się nazywa? Wędzarka? Wędzarka, tak. Szybciej przepala. Chociaż to jest dość oczywiste. Mm. Jeszcze mi głód nie zszedł. Ja gram na łatwym bodajże, tak? Tak, gram na łatwym. E, dlaczego gram na łatwym? Ponieważ nie znam tego nowego Minecrafta. Mm, a raczej nie to, że go nie znam, tylko bardzo rzadko w niego gram. E, więc troszeczkę się cykam, że, że padnę i, i wiecie, mam nadzieję, że zrozumiecie. Mm. Chociaż i tak ja jestem, jestem graczem bardziej takim um, casualowym. Nie, nie casualowym. Um, osobą, która nie lubi się klepać z mobami, woli sobie pobudować, co nie? Chociaż e, równie dobrze można powiedzieć, żebym poszedł na tryb kreatywny. No ale to się mija z celem, ponieważ mm, nie o to w Minecrafcie chodzi. Chyba. Nie wiem, jak dla mnie Minecraft jest grą, w której trzeba tworzyć e, co się tylko wymarzy.
Ale też yy, wpadać na jakieś rozwiązania, które, nie wiem, przykładowo yy, zbudować jakąś farmę, tak? Żeby, żeby mieć jedzenie, coś takiego, jakieś mechanizmy i tak dalej, które uproszczą po prostu gameplay, rozgrywkę, ale, ale też żeby mm, niezbyt się skupiać na <clears throat> przede wszystkim różnych bossach i tak dalej. Mm, aha, co ja robię? No właśnie. Mogę przepalić patykiem? Chyba trochę za mało, co nie? No, ewidentnie za mało, no to trudno. Dobra, niech to już się przepala. Jakieś jedzenie mam. Eee, zapas węgla zawsze się przyda. Nożyce, arbuzy. Eee, drewno. Drewno też, oczywiście. No i crafting jeszcze sobie zrobię przy okazji. Tak w razie... Eee, w razie co. Okej. Te owce tak beczą, że ja nie wytrzymuję psychicznie. Zabiję je, zabiję je, po prostu normalnie je zabiję. Albo mam lepszy pomysł. Obetnę je na łyso. O, no. To tak za karę. Ha, ha, ha. Odłożę i yy, zasadzę te jagódki. No i znikam w e, otchłań jaskini. Przynajmniej taki jest plan. To gdzieś tutaj posadzę tak e, chwilowo na ślepo, niech one się bardziej rozmnożą. Okej. I gdzie ta jaskinia była? Tam była, prawda? Tam, tam, tak, tam e, byłem w drodze właśnie po, po arbuzy, po melony. I tuż obok tych melonów była ta jaskinia, z tego co pamiętam. Mm. Łatwiej się też orientować w sumie w tym nowym Minecrafcie. E, to prawda, ponieważ jest większa różnorodność właśnie uformowania terenu, drzew i tak dalej. E, a w tym, w tym Minecrafcie beta to wiecie, jak to wygląda. Nie wygląda. Wszystko wygląda tak samo. Chociaż generator map jest bardzo fajny też. Przynajmniej uderza w moje gusta. Ojejku, padłem. Dobrze, wejdźmy głębiej. Ojej, już jest jakiś pan. Kurczę, mogłem tarczę zrobić. Ja pierdzielę. Nie mam ze sobą... O, cholera. Dobra, jakoś yy, dam sobie radę. No, o kurde, ja pierdzielę. Wybuchu? Spokojnie, żyję. Jeszcze. O kurde, no nie, za dużo was jest. Muszę się wycofać, ja po prostu muszę wziąć tą tarczę, bo inaczej nie ma opcji. Szczególnie ze szkieletami. Yy, No, sporo ich tam jest, tych mobów. Nawet nie mam żelaznego miecza, to jest jakiś żart. No dobra, to zaraz będę z tarczą. Jestem wyposażony w tarczę i miecz żelazny, o dziwo. I teraz się czuję znacznie bezpiecznie. Aha, okej, się robi to prawym przyciskiem myszy. Z tego co wiem, to na wersji Bedrock się to robi przez kucanie, w sensie mm, zasłanianie tarczą. Yy, wow, dobra, te cave'y są olbrzymie. To prawda. Nie ma co, okej. Pierwsze co to żelazo. Będę skopywał wszystko sobie po kolei, powoli. Postaram się jakoś e, nie dostawać obrażeń od nich, bo jedzenia też mam dość mało. I nie chciałbym, żeby wszystko padło e, na regenerowanie się. Dobrze. Już, już we mnie wali, już we mnie wali. Okej. Ziomek. Co ty próbujesz w ogóle uzyskać, nie? Okej, padł. Tutaj było kolejne żelazo, tak, zgadza się, jest kolejne żelazo. Yy, chyba sobie dziś odpuszczę te diamenty, bo w sumie diamenty na pierwszy dzień grania yy, to i tak już jest sporo. Chwilowo potrzebne mi jest yy, żelazo, żelazna zbroja. Później yy, odważę się chyba zejść głębiej. Już we mnie wali z takiej odległości, serio? One są chore. Okej, mega. Czemu nie mogę tego postawić? A, bo to jest ten mech taki śmieszny. O proszę. Kości jeszcze mam. Mm, okej. Będę sobie tak chodził od lewej do prawej i, i węszył tutaj właśnie żelaza. O, o, no i o tym właśnie mówię. Prawda? To chciałem uzyskać. Cyk. trzynaście sztuk, to jest ewidentnie i to bardzo za mało. Tak minimum z pół staka chciałbym wyciągnąć z tego, z tego wypadu. Tam coś widzę, nie, to nie jest żelazo. Absolutnie to nie jest żelazo. Hmm, czy coś głębiej? Kurczę, mógłbym tam jeszcze pójść. Bez przesady, nie będę od razu tak schodził. Eee, tam coś jest? Kurczę, nic nie widzę. Wy pewnie widzicie jeszcze mniej niż ja. Oj, prawie spadłem. Dobrze, przejdźmy się tędy. O. O proszę, no i mamy żelazo.
W sumie nie wiem, o czym wam mogę po poopowiadać. E, jakoś wróciła mi wena na, na Minecrafta. Mam sporo czasu teraz, przynajmniej miałem, nadal mam. Mm. Ze względu takiego, że święta i jeszcze wyjazd taki miałem tygodniowy i w ogóle fajnie odpocząłem od tej szkoły. I w ogóle, i w ogóle. I kolejne żelazo i świetnie, nawet go nie zauważyłem. Warto się czasami wrócić. Eee, tak, odniosę się jeszcze do jednej rzeczy, ponieważ widziałem, że tam ludzie płaczą na serwerze Bartosza. Eee, X Bartosz X, pewnie część z was go kojarzy. Eee, również jest graczem Minecrafta Bety. Eee, i, I mówiąc szczerze, nie wiem, nie wiem co się z nim dzieje. Eee, Creepera słyszałem. Jestem ciekaw też, e, o co chodzi. Dlaczego tak nagle zniknął. Może po prostu potrzebuję przerwy. Ja chcę tą rybkę. Aha. I żelazo. Kurczę, fajnie, tutaj się rybki tropikalne respią. Nawet nie wiedziałem, że mogą się tutaj respić. Eee, myślałem, że tylko te aksol, aksolotly, tak one się nazywały? Aksolotle? Jakoś tak. Oj, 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 tutaj jest niebezpiecznie, jest creeper. Kurczę, zombie. Okej, odrzucę ich troszeczkę. O, dostałem. Dobra, dobra. No tarcza jakoś osłoniła mnie. Mm. Teraz kurczę, największy problem, dostać się tam, prawda? O, żelazo. Upuścił chyba ten zombiak. No właśnie, jak ja mam się dostać? Skopię troszeczkę e, kobla stąd. I jakoś się tam podbuduję. Jak dam radę w ogóle. Mm, no i wracając. E, w sumie troszkę szkoda. No tak, szkoda, że, e, że tak zniknął nagle Bartosz. W sumie ja też znikam. Mm, tam już płaczą ludzie po ilu? Dwóch tygodniach, tygodniu. E, jakoś dwa tygodnie chyba. Nieobecności e, filmów i, i na Discordzie. No u mnie jest to normalką się stało przynajmniej, prawda? Więc nie ma co, mam pustaka. Mm. Czy to jest ta chwila, w której powinienem zawrócić? Kurczę, mm, bym pochodził jeszcze trochę. Ale też nie chcę w ogóle odcinka marnować na, na chodzenie po kopalni, po jaskini.
Yy, nie wiem, dla kogo to może być ciekawe. Pewnie dla kogoś na pewno, no ale nie, yy, nie dla mnie. Przynajmniej dla mnie by nie było, jakbym oglądał swój materiał. Tam jest jeszcze żelazo. Kurczę. Ale jest takiej, w takim miejscu, że chyba się tam raczej nie dostanę. No dobra. Aha. Oponent. Padł. Świetnie. Kolejny skąd? Też z góry. Oż ty. Dobra, dawaj kość i znikam. Już się roją te, te szkielety. Też tutaj sobie zaświecę. I... I wychodzę, co nie? No, także ja już pod bazą i chciałbym wam podziękować za oglądanie. Jeżeli ktoś obejrzy do końca odcinek z tej oto kolejnej bezsensownej, absolutnie niepotrzebnej nikomu serii, e, nic nie wnoszącej do kanału, po prostu kolejny zwykły gameplay w Minecrafcie, co nie? E, więc dzięki i do następnego odcinka z tej serii i z bety też. I w ogóle do następnego. Hej!